Witam Was w nowym odcinku na kanale. Dzisiaj będzie taki filmik z chińskich zamówień, którego dawno nie było. I przedstawię Wam, co sobie zamówiłem. Zamówiłem sobie już jakiś czas temu. A mianowicie co to jest? Jest to czujnik, czujnik, no po prostu jest to woltomierz. Woltomierz firmy Koso. Zamówiłem go z AliExpress za cenę około trzydzieści złotych dwadzieścia osiem z groszem bodajże. I co mamy w zestawie? Mamy w zestawie, ogólnie jest to zapakowane w takie pudełko. W środku mamy taki plasticzek, w ten plasticzek jest włożony woltomierz. Ogólnie to wygląda tak. Tak to wygląda. Mamy wodoodporny Koso i dwa kabelki, czerwony, czarny, plus minus. Co w zestawie mamy jeszcze? Mamy takie dwie kosteczki i mamy takie, jakby to powiedzieć, przylepce na rzepę. Przesyłka przyszła do mnie w jakieś trzy tygodnie, więc cena do jakości, powiem Wam tak, jest ok, spoko. I czas tutaj przesyłki, która do mnie szła, też jest spoko, bo trzy tygodnie czy tam dwa z groszem to jest spoko jak z Chin. No i co, zamontujemy sobie ten woltomierz do Yamaha Y Z F R sto dwadzieścia pięć z dwa tysiące ósmego roku. No i co? Tutaj mamy właśnie te przyle-, przylepce, co sobie jeden naklejamy na czujnik, czyli na ten woltomierz, a drugi naklejamy sobie gdzieś tutaj na deskę rozdzielczą. Tylko ja jeszcze nie wiem, gdzie sobie go umiejscowię. No ale zobaczymy. I co? To najlepiej podpiąć jest pod akumulator. Tylko że jak podepniemy pod akumulator, to on cały czas będzie działał. Dlatego jak ktoś pamięta, w Benzerze miałem podpięty woltomierz pod żarówkę postojową i dopiero on mi się uruchamiał, jak zaświeciła się ta żaróweczka. Pokazywał mi napięcie. Jeszcze wspomnę, bo jakby ktoś nie wiedział, po co taki bajer, co on nam pokazuje i co się możemy z niego dowiedzieć. Mianowicie woltomierz, jak sama nazwa mówi, woltomierz pokazuje nam napięcie w woltach, napięcie w woltach, które mamy sobie w motocyklu. Jeżeli przyłożymy sobie teraz plus minus do, do akumulatora, pokaże nam napięcie stałe, czyli podejrzewam dwanaście, niech będzie i dwa. Jeżeli sobie podłączę go pod, pod stacyjkę, że on się zaświeci po zaświeceniu tutaj zegarów, to pokażę Wam napięcie tymczasowe, czyli takie, jakie jest w danym momencie.
Ja jeszcze nie wiem, gdzie sobie go podłączę, ale myślę gdzieś pod lampę. Tutaj mam już troszkę rozbebeszone. I na początek spróbuję go podłączyć pod lampę. Tak, że po prostu jak odpalę, odpalę motocykl, ten typ tak ma, że jak odpalimy, to zaświeca się lampa świateł tutaj krótkich, czyli automatycznie jak ona się zaświeci, powinien, powinien automatycznie zaświecić się tutaj i pokazać nam napięcie ten woltomierz. I dzięki temu woltomierzowi będę wiedział, jakie mam napięcie w motorku. Jeżeli będzie stałe, czyli na przykład w granicach dwunastu do czternastu woltów, będzie to dobre napięcie. Jeżeli będę widział, że jest poniżej jedenastu do dziesięciu, to automatycznie będę wiedział, że coś już jest nie tak. Także ja sobie go spróbuję zamontować i pokażę Wam po zamontowaniu, czy to w ogóle działa. Jak to działa i zobaczymy, gdzie sobie jeszcze go umiejscowię. No dobrze, także tutaj mamy podpięty już woltomierz. Podpięty podpiąłem sobie tutaj pod tą kostkę od prawej lampy. Pokażę Wam, jak to będzie wyglądać już, jak sobie podepnę tą kostkę w instalację całą. Te kable tutaj wszystko zaizoluję, poprowadzę tak, jak mają być. I wtedy pokażę Wam, jak to finalnie wygląda i jak pokazuje tą wartość w woltach ten woltomierz. Ok, kabele mam tutaj podłączone do kostki, wszystko tam jest. I teraz gdzie sobie zamontuję ten wyświetlacz? Mianowicie zamontuję sobie tutaj nad obrotomierzem. W zestawie mieliśmy takie dwa przylepce na rzepę, które są tutaj, bo niestety one tak trzymają, jakby nie mogły, dlatego zrobimy to po mojemu i zamontujemy sobie na takim oto kleju do szyb samochodowych. Polecam Wam taki klejek, on jest czarny i mogę Wam zagwarantować, że jeżeli przykleimy ten wyświetlacz na tym kleju, to już go nie odedrzemy. Nawet wszystko odleci, ale wyświetlacz odleci z całym licznikiem. Ja przyklejałem sobie na nowy kask tutaj mocowanie do GoPro i powiem Wam, że trzyma jak skała. Także, także tak to będzie. I dlaczego z tej strony na przykład, z tej strony, a nie tutaj z tej? Ponieważ nie pozwala mi przewód na poprowadzenie go tutaj, chyba żebym sobie go poprowadził gdzieś na środek, o tutaj. Tu by mogło być, ale ja często wkładam sobie tutaj zaowiewkę, jakieś tam rękawice czy coś, więc sobie go umiejscowię w to miejsce. Kabel poprowadzimy gdzieś tam do kostki. Pospinamy wszystko tak, jak ma być i pokażę Wam później, jak to będzie wyglądać, jak już ten klej cały sobie wyschnie i będzie tutaj e, może wieczór, wtedy będzie lepiej widać ten wyświetlacz. Ale ogólnie patrzcie tak, przekręcam kluczyk No, w tym momencie mamy dwanaście i dwa wolta, także jest gitara. Wyłączam kluczyk, licznik gaśnie.
Dobra, co do woltomierza, jak widzicie, tak to się sprawuje. trzynaście siedem, jak sobie tak jadę na spokojnie, woltoładowanie, czyli powiem wam, że jest bardzo dobre. No i co jeszcze mogę powiedzieć, jest w takim miejscu akurat, co nie przeszkadza. No i zaraz wam pokażę, jak to się prezentuje w takim świetle, czyli po prostu, czyli teraz jest tutaj fajnie troszkę ciemniej. No nawet teraz widzicie, że o, ładnie się to prezentuje na czerwono. Nie, nawet nie razi po oczach, więc jest elegancko. Zobaczymy, czy długo pojeździ to, ale myślę, że zda egzamin. Jak na razie na tym moim kleju się trzyma bardzo dobrze, więc, więc gitara dobra.